Dziewczynki na erotycznych kamerkach nie będą w Polsce płacić podatku V A T. <laughs> Jak to usłyszałem, to mi mózg glasował, ale najlepsze, jak N S A, Naczelny Sąd Administracyjny, to uargumentował. No, jako że nagrania wideo, w których występuje erotyka, to jest forma artyzmu, no to w Polsce sztuka, niezależnie od tego, czy jest wyższa, niższa, no nie może być opodatkowana. <laughs> Także, proszę Państwa, jak wy macie biznes i ciężko tyracie, pracujecie, żeby dać z siebie wszystko, żeby, te, żeby ten produkt był dobry, jak najtańszy możliwie dla, dla klientów, to wystarczy, że sobie wkleicie dobry kod P K D i widzicie, V A T można ominąć. I tak naprawdę, co mnie w tym wszystkim rozwala, to to, że ja jak chcę dziecko zapisać na szachy, to muszę zapłacić podatek V A T. Jak chcę kupić kurs, szkolenie, podnieść swoje kwalifikacje, kompetencje, muszę zapłacić V A T. Nawet za książkę muszę zapłacić pięć procent podatku V A T. A teraz taki dziewczynki z tych kamerek będą coraz częściej pchane do tego zawodu seks workerek, bo jakby tego nie nazwać, bo nie muszą płacić podatku V A T. <laughs> A faceci, no bo teraz rząd też wiecie, jak to działa, nie? Rząd stoi na mównicy, umoralnia nas. Nie wolno pić, nie wolno palić, to jest niedobre, to są koszta dla budżetu państwa i tak dalej, i tak dalej. A co w gruncie rzeczy robi? Bo to nie ma znaczenia, która opcja polityczna, wszystkie to mówią. A co robi? Najwięcej pozyskuje z akcyzy, z tantiem, z alkoholi, z hazardu, z i tak dalej, i tak dalej. A teraz jeszcze zlikwidowali V A T na te seks workerki i potem będą nam mówić, że w Polsce dzietność jest na rekordowo niskim poziomie, za dwadzieścia lat Polaków nie będzie. No to weźcie w walcie dwieście do trzystu procent podatku V A T albo jakiej innej kon-, tam daniny, żeby młodzi ludzie nie siedzieli przed komputerami i tam szukali jakiegoś swojego sposobu, żeby się odstresować, tylko żeby szukali dziewczyn na mieście, partnerek do życia. I nie ma się co dziwić, że politycy nam takie kocopoły pieprzą. Jak w gruncie rzeczy mamy dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych zadłużenia w tym państwie. Oni muszą czymś to zasypać. Nam będą mówić jedne rzeczy, a w gruncie rzeczy będą robić zupełnie coś innego. I co tu daleko szukać przykładu? Stąd kilkanaście kilometrów jest Kraków, piękne miasto Kraków, gdzie pan prezydent Miszalski od pierwszego stycznia zrobił strefę czystego powietrza. Nie wjedziesz starszym samochodem benzynowym niż tam kilkanaście lat, a dieslem to nawet młodszym do miasta, ponieważ pan prezydent martwi się o płucka obywateli, żeby tam czasem nie zasmrodzić czymś, żebyśmy byli szczęśliwi, uśmiechnięci, zdrowi. Tylko panie prezydencie, jak ja wjadę dwudziestoletnim starym, kaszlącym smołą samochodem do miasta, to mogę to zrobić w jeden prosty sposób. Pan wie jaki, tylko nie mówi pan o tym głośno. Wystarczy zapłacić, bo Kraków ma dziewięć miliardów złotych zadłużenia i nie ma znaczenia zdrowie i płucko obywateli, jak kasa bubu się liczy.